Mieszkaliśmy przy torach kolejowych i tam, no wiadomo, pociągi jeżdżą, małe dziecko zainteresowane jest i w związku z tym często i gęsto z babcią podróżowałem po mieście. No ale to już były tylko i wyłącznie tramwaje. Ten oto tramwaj <laughs> znaleziony na jednej z podłódzkich działek, a było to w roku 97, dokładnie lipiec lub sierpień to był. I zapytałem się tej właścicielki, może by sprzedała. Ona mówi, nie ma problemu, słuchaj, zabieraj mi ten tramwaj, bo mi przeszkadza. Ach, co do pieniędzy bym powiedział, że to może nie jakiś tam duży koszt tego, bo to nawet mniej niż złom. Czyli to są jakieś, no powiedzmy, śmieszne jakieś tam pieniądze, czyli 250 zł dokładnie jej dałem. I robię powoli. Potem żeśmy kupili blachy, założyliśmy je z takim jednym tutaj panem, który pracuje w MKT, w zajezdni na Helenówku. Zostajemy po godzinach i możemy go wspólnie razem robić.
Teraz niebawem do zajezdni ma zjechać wycieczka Niemców. Także no z całego świata właściwie ludzie przyjeżdżają do tego miasta. Zresztą nawet taka wspaniała anegdotka, bym powiedział, <laughs> teraz w Radio Łódź była na temat Łodzi. Była to piosenka o Łodzi, po niemiecku oczywiście. I Niemcy nie wiedzieli, nie zdawali sobie sprawy, że to miasto istnieje. Okazuje się, że jednak istnieje. Jesteśmy, mieszkamy w tym mieście, tylko oni tego nie wiedzieli. To mam nadzieję, że jeżeli przyjadą, to będą mogli takim starym, ale to bardzo starym tramwajem się wtedy przejechać. Cieszę się, że w ogóle mogę cokolwiek takiego zrobić, przede wszystkim dla tego miasta. Chciałbym, żeby było odrobinę więcej takich ludzi, z tego względu, że nasze miasto zyskałoby na jeszcze lepszej wartości. Ale mam też również nadzieję, że ktoś taki się znajdzie, co by mógł wspomagać takich ludzi i będzie super, mówię. <laughs>